D J Shrek two thousand six, this one is for Cassie Butler, and a massive shout out to the Whitburn bitches, especially you Alex Stanford. D J Shrek of Whitburn.
Ja tu rządzę, ja tu rządzę, ha, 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 ja tu rządzę, ja tu rządzę, ha, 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 ja tu rządzę, ja tu rządzę, ha, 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 ja tu rządzę. Jak fajnie się tańczy, ha, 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 ha. Bum! Dawaj kurwa kole, muszę się nachlać, rozumiesz? Okej. Okay. Ale nie ma to jak się kurwa na, na tak się kurwa bola, głowa boli, ja pierdolę. Dalej, ja chcę tam usiąść, no to moje miejsce, ja pierdolę. Okej. Okay. Napijmy się, usiądźmy se. No ty chuju mały, w ryj chcesz! Nie bij mnie, nie bij! E, dobra, nie będę cię biła. A la la la, pijemy, jak fajnie się pije, la la la, bum, bum, bum. A, ty śmieciu mały. A mu co jest? Bo tam trzeba się poopalać. La la la, najpierw trzeba się rozebrać. Aha. O kurwa, no dalej. La la la, bum, bum, bum. Ach, dobra. Koniec opalania. Mają tu spermę? Kelner, poproszę spermę jedną raz. Dziękuję. Niam.
D J Shrek two thousand six, this one is for Cassie Butler, and a massive shout out to the Whitburn bitches, especially you Alex Stanford. D J Shrek of Whitburn.